Siemaneczko ziomeczki, witam was ja, Tomo555, razem z...
Terele melolu.
Dzisiaj zagramy w Minecraft Pocket Edition. Minecraft bezludna.
Wyspa, tak.
Tak, nowa, znaczy no już ta nie taka nowa. Ale zawsze seria. No dobra. Nie wiem, ile na karcie mam minut, więc nie fajnie. Zależy od karty, ile będzie odcinka. O! Zetnę drzewko. No super, kiedy ciąłem drzewo, naprawdę musiało mi się skończyć siekiera. Wow, nagrywamy już minutę. Dobra, idę sobie to przerobić. Wszystkie drzewka naraz wyrastają.
Jak ja pod tą wyspą nie znajdę ani trochę żelaza, to odpływam.
Dobra, już 2 minuty. Wow. Jak ścięło, widzowie to widzieli. Jak ścięło. Co ja robię? To mam robić. Co? O. Sobie przerobię piasek na chwilę. Okej, zjem te chickena. Patrzę cały czas, bo może mi się wyłączyć w każdej chwili, a ja nie wiem nawet kiedy.
Jak będzie?
No już 3 minuty. Cześć, baranku? Naprawdę?
Czemu tu nie ma w ogóle żelaza?
Nie wiem, zapytaj się Janka. O, Janek nie żyje. <laughs>
Jaki Janek?
Janek Ziółko, nie znasz? Mamy już dwa staki. Jakie ściny tu są! Encanta la música de doka, doka, doka. Ka, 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 doka, doka, doka.
Mamy taką jakby podziemną bazę.
La stala loca, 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 encanta. Wiesz co, ja tam no nie jakby, tylko mamy podziemną bazę. No, cześć baran.
Mówiłem? <laughs> Elo, elo.
Zamknąłem raz, bo no wiesz, tam jest pełno i...
Gumioków?
Mhm.
Czy baranków?
<laughs> A baranków to bym chciał, żeby było pełno.
To ja pamiętam.
To my już będziemy kończyć powoli.
Dlaczego?
To już są 4 minuty.
Na pewno. Tylko tutaj nie ma. Tutaj dwóch pająków. Owca. Zombiaka creeper! Aaaa!
Ej, no nie gadaj. No to co, wracamy się?
Poczekamy, aż minie ten deszcz.
No już 5 minut. To my się szybko pożegnamy w bazie. Co nie?
No tak. Trzymajcie się i cześć.
Jakie cześć, Boże.
Pa. Pa. Nara. Elo, elo.
Dobra. Trzymać się i...
Cześć.
Cześć!